Już prawie! <gasps> Uuu, nieźle, Rocky.
Piękny bałwan!
Jej!
Ryder musi go koniecznie zobaczyć. Pojadę! Hej, Ryder, chodźmy! Dzień śniegu w Zatoce nie będzie trwał cały dzień. No, dobra, raczej będzie tyle trwał. Ale szkoda stracić choć sekundę.
<laughs> Tak!
Juhu!
Nie ma czegoś takiego jak śnieżny potwór. Nie musicie uciekać.
Spójrz, zrobiłem zdjęcie jego śladów.
Jejku, co to takiego? Ale stary!
Zrobiłem także film z tym potworem. Hej, a co to? Śnieżny potwór z Zatoki Przygód!
Nie, stary, posłuchaj, to naprawdę jest bardzo, bardzo podejrzane.
Był ogromnie straszny. Nie widziałem wcześniej śnieżnego potwora.
No nie. Wiem, kto mi pomoże. Hej, Ryder, tu Jake. Złe wieści, stary. Musimy odwołać Dzień Śniegu Zatoki Przygód.
Co?
Dlaczego?
Narciarze twierdzą, że widzieli śnieżnego potwora. Wszyscy są nieźle wystraszeni.
Śnieżny potwór z Zatoki Przygód to tylko stara legenda.
Tak, no wiem, ale jeśli nie przekonamy się, czym naprawdę jest ten potwór, będę musiał zamknąć stok na zimę. A może nawet na zawsze.
Zamknąć stoki?
Na pewno jest jakieś wyjaśnienie. Psi Patrol zaraz wszystko sprawdzi.
Kali, uważaj!
Zumo, Kali się do ciebie zbliża!
Śmiało, Kali, skacz! Ona się boi poruszyć.
Dosięgniesz jej swoim kołem?
Świetny pomysł! Koło! Mam ją!
Wspaniale, Zumo!
Trzymaj się, Kali! Jedziemy do brzegu!
To chyba już ostatni z pingwinów.
Jest jeszcze jeden. Przesyłka specjalna.
A może zrobicie notatkę o kocie? I może odkryjecie zwyczaje zimowe dzikich Kali.
O, proszę bardzo, Kali.
Hej, Katie! Zgadnij, kto szczęśliwie wraca do domu.
Kali, nic ci nie jest! Dzięki, Ryder! Dzięki, pieski!
Dziękuj Zumie, to ona ją uratowała. I pamiętaj, jeśli masz kłopoty, to dzwoń po pomoc. Myślę, że już pora się nieco rozgrzać. Byłyście dzisiaj bardzo dzielne.
Pa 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 patrol nasz. Pa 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 patrol nasz.
<laughs> Hej, od tego liczenia pingwinów strasznie zgłodniałem.
Tak, choć tym to się nie najesz.
<laughs>
Czekajcie, wyciągniemy was! Everest, użyj liny z hakiem, żeby opuścić mnie do kociaków i snowboardu, żeby nas wyciągnąć.
Jasne, Ryder! Au! Snowboard! Au! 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 Lina z hakiem!
Opuszczaj mnie, a kiedy powiem, wciągniesz nas.
Dobrze!
Ech. Jeszcze trochę. Już! Teraz, Everest, wciągaj nas!
Ruszamy!
Hurra! Udało się! Macie szczęście, kociaki, że Everest i reszta psiego patrolu byli w okolicy.
Tak przegrać z pieskami.
Dlaczego zjeżdżaliście tak długo? Czekam tu na mecie już od dawna.
Hej, kociaki! Jeśli będziecie znów mieć kłopoty, to wołajcie lub miauczcie o pomoc.
Tak, cóż, dziękujemy za ratunek. Chodźcie, kotki, musimy nauczyć się zjeżdżać.
Kto chce zjechać jeszcze raz? Tak!
Pa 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 patrol nasz. Pa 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 patrol nasz. Pa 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 patrol nasz. Pa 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 patrol nasz.
O, no tak, suszone kalmary. Trzymam je tutaj na jakąś specjalną okazję. Fuj! Ale te wygłodniałe pingwiny nie oprą się przepysznym kalmarom.
Ależ to śmierdzi.
Oczywiście. Hm, może mały gryzek.
Hej, Zumo, możesz je rozłożyć na górze lodowej?
Pewnie! Koło!
Eee, o fuj!
Jedzonko dla rozrabiaków!
O, na tej górze są takie szczęśliwe.
Ona się rozpuszcza. Trzeba ją skierować na chłodniejsze wody jak najszybciej.
Hmm, chyba wiem! Kapitanie, sprawdźmy, czy jakiś statek nie płynie stąd na południe.
Świetny pomysł, Ryder. Wspaniale! Fregata z ładunkiem mrożonych ryb płynie prawie na Antarktydę.
Czas ruszyć górę lodową!
Są takie słodkie!
Chcę się tak ślizgać jak one!
Skacz i ślizgaj się na brzuchu!
Ja też, ja też, ja też!
Co to był za dzień? Nie poddaliśmy się!
Uśmiech!
Sanie wyglądają świetnie.
Brakuje tylko jednej rzeczy. Mam nadzieję, że zadziała.
Ho, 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 ho! Magiczna gwiazda! Nie wiem, jak mam ci dziękować, Ryder. Już myślałem, że to pierwsze nieudane święta w historii, ale wy je uratowaliście.
Ależ nie ma sprawy. Kiedy masz kłopoty, wołaj ho, ho, ho na pomoc!
<laughs> Dziękuję, Ryder. Zawołam.
Są takie piękne.
Zawsze chciałam tu usiąść.
Ja też. Na kometka, na amorka,
na profesorka i na błyska.
Hej, naprzód, sanie!
Renifery zawsze ruszają, gdy słyszą hej naprzód sanie.
Jak się kieruje saniami?
Uwaga, pieski!
Jej, lecimy saniami Mikołaja!
Ho, ho, ho. Widzę, że się wspaniale bawiliście, ale muszę już wyruszać w drogę. Jestem spóźniony. Hej, naprzód, sanie! Ho, ho, ho! Ho, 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 ho!
Wesołych świąt, Mikołaju!
Wesołych świąt, moi kochani! I dziękuję!
Mikołaj chyba zapomniał o prezentach dla nas.
Prezenty? A kto ich potrzebuje? Pomagałem Mikołajowi. Niestety jest daleko, o tam!
Wow, nie damy rady wejść z nim pod to wzgórze.
Cóż, możemy go obudzić i powiedzieć, żeby wszedł sam. Nie polubi tego pomysłu. Nas także.
Chyba mam pomysł. Rocky, znajdziesz kołowrotki, dość mocny kabel oraz linę.
Już szukam!
Ech, to była ciężka wspinaczka. A teraz do pracy.
Gotów, Ryder? Gotów, Everest? Teraz!
To działa! Świetnie!
Sanie są przy jaskini! Wstać! A teraz wracaj do łóżeczka.
Hmm.
Świetna robota, Rocky.
Dzięki! Trochę się wystraszyłem. Zwłaszcza gdy na mnie zawarczał.
Według mnie chciał ci powiedzieć dziękuję.
Spot, bo kiedy masz kłopoty, to... Po pomoc!
Hmm.
Gotowe!
Piękne!
Tym razem niedźwiedź jest ze śniegu.
Jesteście najlepszymi rzeźbiarzami w Zatoce Przygód. Och, ale z was dobre pieski!
Wow, wow. Szybko, Ryder! Ruszajmy do Jake'a!
Za chwilkę, Chase!
Hej, Ryder!
Hej, pieski!
Ryder! Znaleźliście Sky?
Oczywiście!
Super!
Chciałbym, żeby Marshall pojechał do Jake'a i dokładnie zbadał Sky.
Już odpalam i jadę! <laughs>
Boli, ale nie bardzo.
Muszę spojrzeć. Prześwietlenie!
I jak ona się czuje, Marshall?
Jest wyziębiona i boli ją łapa, ale kości nie są złamane.
W takim razie możesz już zdjąć mi ten kołnierz?
<laughs> Pewnie.
Ciepłe kakao dla najlepszych przyjaciół.
Jej! Jej!
Pycha! Dziękuję wam wszystkim za pomoc.
Nie ma sprawy, Sky, ale pomagali nam także inni.
Ha?
Miło cię widzieć, Sky.
Ice!
Proszę, Sky, coś ci przyniosłem.
Moja obroża! Dzięki, Ryder!
A kiedy masz kłopoty, to wołaj o pomoc! Najlepiej zanim zgubisz obrożę.
Cóż, skoro już jesteście, a burza przeszła, czy ktoś chce obejrzeć kilka sztuczek?
Ja, ja, ja chcę!
Ale lata! Dalej, dalej! Juhu!
Zaczekaj na mnie! Jestem cały.
Pa, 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 patrol nasz.
Mamy tu jeszcze miejsce dla ciebie.
To znaczy, że pojadę z wami i pieskami? Juhu!
Czy to... M -m -m może jest niedźwiedź?
Wybacz, to mój pusty brzuszek. Masz jeszcze przekąskę? No. Czternaście kości na obiad masz dziś, czternaście kości masz dziś. Nie bój się i jedną zjedz. Dzięki za jedzenie.
No i dziękujemy, że nam pomogłeś, Ryder.
Bez piesków bym tego nie zrobił, bo kiedy masz kłopoty, to dzwoń po pomoc. Coś mi się przypomniało. Everest, mam tu coś dla ciebie.
A?
Everest, za pomoc Jake'owi i twoje wspaniałe umiejętności chciałem cię oficjalnie pasować na członka Psiego Patrolu.
Jej! Psi Patrol rządzi!
Tak!
Nie wiem, co powiedzieć, ale dzięki, Ryder, dzięki, pieski. To mój najlepszy dzień w życiu.
Czy to burza?
Nie, to znów mój brzuch. Jestem cały czas głodny.
Czekaj, wezmę tylko kolejną piankę. O, e, pomocy!
Już jestem! I to dopiero pomoc! Jej!
Ma bransoletki? Te z gry Hop Hop Boogie?
Czekaj, jeśli Alex ma jeden zestaw, to kto ma drugi? Odważny Danny X!
Odważny Danny X! Więc jeśli Danny zdejmie je z nóg, to Alex się zatrzyma, tak?
Na pewno! Dziś rano nauczyłem go, jak to robić.
Everest, uważaj na Alexa! Mam nowy plan. Zgłoś się, Rocky.
Słyszę cię, Ryder.
Danny ma na sobie bransoletki. Musisz mu je jakoś zdjąć.
Spróbuję!
Hej, ja znów się ruszam! O, o, jadę dużo za szybko!
Możesz się zatrzymać! Jake mówił, że potrafisz!
Udało się! A!
Sky, pomóż Rockiemu!
Już lecę! Złap się, Rocky! A ty złap się mnie! Wow!
Wow! Ale dziki zjazd! Gdy macie problemy, Danny, wołajcie o pomoc!
Widziałeś, jak się zatrzymałem?
No oczywiście, koleżko, zawodowo!
Nie potrzebuję wcale tych bransoletek. Nauczę się i zdobędę tę odznakę całkiem sam.
A ja nauczę się tańczyć hop-hop boogie.
Hop, hop, co? Hop, hop boogie jest świetne!
Pa, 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 patrol nasz!
Jestem cały!
Pa, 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 patrol nasz!
Świetnie, Zumo. Teraz rzuć koło do Jake'a, ale ciągle trzymaj za linę.
Dzięki, Zumo!
Teraz musisz przepłynąć z liną pod mostem i wyciągnąć ją z drugiej strony. Szybko, Jake! Weź linę od Zumy i przywiąż ją do koła.
Dobrze, chyba jesteśmy gotowi do... Yy, do tego, co zrobimy.
A teraz podnieś koło tak wysoko, jak się da. Świetnie! Robopsie, zabierz ich! Rocky, zwolnij linę holowniczą.
O! O! Udało się! Holownik uwolniony!
Szybko!
Tak jest, Robopsie. Trochę niżej i łap za koło!
Świetnie! <laughs> Udało się!
Spójrz, mały, jesteśmy w domu.
Udało się!
Ryder, pieski, to była najlepsza akcja na świecie! Nie tylko ja tak myślę.
Dzięki, Jake. Możesz powiedzieć pingwinom, że jak mają problem, to niech wołają o pomoc.
Hej, niezła zabawa! Fe, fuj!
Pieski, musimy wyprowadzić wielorybka na pełne morze. Do dzieła!
Ruszaj, nasz wielorybku! Dasz radę!
Ruszaj do
Dawaj, malutki, skacz!
Dalej!
Potrafisz! Chyba mnie nie zrozumiał.
Tak jest! Maleństwo lubi zabawę, więc może pobawicie się w berka. Everest, myślisz, że mógłbyś uciekać przed wielorybkiem na desce?
W berka? Świetnie! Au, au! Snowboard! <laughs> Na pewno mnie nie złapiesz, mały! Woohoo! No hej, goń mnie! Świetnie, wielorybku. To jeszcze raz! O tak!
Pośpieszcie się!
Tak! Oto berek z wielorybem!
Nie złapiesz mnie!
O! Świetnie! To chyba było po wielorybiemu. Dziękuję.
Nie ma za co!
Wygląda na to, że dzięki psiemu patrolowi mały wieloryb wrócił do swojej mamusi.
Bo gdy masz kłopoty z wielorybami, to dzwoń po pomoc!
Masz! Jesteś berkiem!
Pa, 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 patrol nasz.
Zaczynaj, Chase!
Wow, start!
Świetna robota, Everest! Nadjeżdża pociąg! Szybko, Rubble!
Rubble, śpieszę na pomoc!
Chyba nam się udało! Rubble, zjedź z torów! Pociąg się już zatrzyma!
Rubble, pomogłem, więc zmykam z torów!
Hamulce działają! Juhu! Pociąg się zatrzymuje, bo Rubble zeskrobał lód!
Udało się!
Dziękuję, Rubble!
Nie ma sprawy!
Znów uratowaliście Zatokę Przygód. Jesteście dobrymi pieskami. Na zatoce jest lód. Poślizgamy się?
Skakujemy na lód! Au, au, au. Ślizganie mam we krwi. Tak! Juhu! O, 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 o. Wspaniale, Zumo! Wiem, czego nam trzeba. Słyszeliście o wodnej zjeżdżalni? Uf, uf, działko wodne! <laughs> Ojej! Super ślizgawka! Wow! O, o, o,
Moje kochane urwisy!
O, Peggy, Pete, Poindexter! Szybko na scenę! Stokrotne dzięki, Ryder.
Należą się Trackerowi i jego super uszom.
Proszę wołać o pomoc lub szeptać. I tak usłyszę.
Cóż, ja nikomu nie dziękuję. Zabieram kociaki i jadę do domu. Zaraz po festiwalu, jak widać.
Jeśli uważacie, że pingwiny były super, to poczekajcie, aż usłyszycie naszą niezwykłą psią kapelę. Oto Psi Patrol!
Napisaliśmy specjalną piosenkę na nasz śnieżny festiwal.
Tylko ciągle nie mamy ostatniej linijki, prawda?
Jesteśmy Psi Patrol, damy radę!
Chyba tak. I raz, i dwa, i raz, dwa, trzy. Mróz na dworze, zimę mamy. Na ślizgawkach się ślizgamy. I każdy na nich wywraca się, lecz nam pieskom tutaj dobrze jest. Na dworze pieskom dobrze jest. Na dworze pieskom dobrze jest. Na, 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 na. Na, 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 na. I nie wiemy, czy tego chcemy, gdy na mrozie się trzęsiemy. I choć na dworze zimno jest,
każdy z nas ogromnie kocha śnieg!
Tracker, wymyśliłeś świetne zakończenie!
Gracias, dziękuję, ale bez was nie wiedziałbym, co zaśpiewać.
W zespole jesteście naprawdę wyjątkowe, moje wspaniałe pieski.
Pa, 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 patrol nasz.
Przejazd! Jestem! Ale gdzie są misie?
Na drugim końcu drzewa. Musisz wyciągnąć drabinę, żeby poczuły zapach miodowej przekąski.
Pewnie. Uf, uf! Drabina!
Wygląda na to, że poczuły przynętę.
Wspaniale, Marshall! A teraz cofnij drabinę powoli, żeby misie bezpiecznie zeszły z pnia.
Tu do mnie? Ale dam radę. Uf, uf! Drabina!
O, o! Zatrzymaj się, Marshall! Lepiej niech złapią przekąskę. O nie! Chase! Wystrzel sieć już!
Wow! Sieć! A teraz zaprowadźmy je wszystkie na zasłużoną drzemkę.
Niedźwiadki podchodzą bardzo blisko Everesta.
Hej, misie! Mam miodek! Tędy!
Tak! Hurra!
Świetnie, Everest! O, ciii. Niech sobie spokojnie zasną.
Dobry pomysł. Super odważny Danny ma już dosyć przygód z niedźwiedziami.
Wszyscy mamy dosyć. Ale gdybyś nas potrzebował, to wołaj po pomoc.
Ja chyba zawołam po dobry obiad.
A więc jedziemy do mojego schroniska.
Pa, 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 patrol nasz.
Droga wolna!
Jej!
Stop! Bardziej na prawo! Jesteś za blisko tego lodu!
Wow! Uwaga!
Wow! Patrz! Miło, że wpadłeś, stary.
Hej, Jake! No dobrze, Alex. Możemy już ruszać na górę.
Jestem gotów.
Dobra, zaczepię cię, a potem wciągną nas obu na górę. Na pewno dasz radę zjechać, Jake?
Przez cały rok szukałem pretekstu, żeby zjechać tym zboczem.
I pamiętaj, rób dokładnie to, co ci mówię, a nikomu nic się nie stanie.
Będę, obiecuję.
Dobra, Chase! Bardzo wolno.
Rozumiem, wyciągam was.
Jej! Ale to super! Ojć!
Trzymam cię, Alex.
Ha?
O.
Nic ci nie jest?
Nie, ale czemu stoimy?
Chase, dlaczego zatrzymałeś wyciągarkę?
To nie ja! Zaklinowało się!
Już widzę! Hak zahaczył się o skały!
O-o!
Wygląda na to, że będziemy musieli się wspinać.
Ło!
O! Zbocze jest za śliskie, gdybyśmy mieli sprzęt do wspinaczki.
Mam tu coś dla was! Au!
Dobry pomysł, Chase.
Chase się tym zajmie! I pośpieszcie się, łapy mi zamarzają!
Dobrze, Alex, najpierw ty.
Hu, hu, hu!